Dlaczego Trybunał Konstytucyjny jest tak ważny i jaka jest jego rola? Trybunał Konstytucyjny sprawdza, czy ustawy i inne akty prawne są zgodne z konstytucją. Może unieważnić przepisy, które uzna za niezgodne. Trybunał kontroluje wszystkie ustawy, w tym budżetowe i międzynarodowe umowy, ocenia zgodność działalności partii politycznych z konstytucją. Rozpatruje również skargi obywateli na naruszenie ich konstytucyjnych praw.
Chcesz znać konstytucję? Zasubskrybuj nasz kanał.